Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Tarzan, witaj.
Siemanko wszystkim. A, cześć.
A jak, ta, jak tam y, konferencja High League ci się podoba?
Siema. Wiesz co, nie chcą mnie wypuścić tutaj z wywiadu, więc nie mogę za bardzo pooglądać, ale kątem oka słyszę, że jest bardzo ciekawie.
Twój wizerunek w internecie się poprawił w ostatnim czasie.
Chyba tak, wiesz, w sensie ja jakoś jestem sobą cały czas, nie? Jakby przechodzę ciężki, ciężką pracę na to, żeby, wiesz, jakby e, trzymać poziom swoich wypowiedzi, siebie i tak jak mówię, nie muszę być patologiczny, nie muszę robić, wiesz, jakby pseudo-afer i dymów, żeby ludzie chcieli mnie oglądać, bo ja taki nie jestem, nie? Sam widzisz, że ja jestem uśmiechnięty i nie szukam zaczepki na siłę, nie?
Oglądasz czy czytasz komentarze na swój temat?
Czytam, czytam, czytam.
Jakie są teraz?
Teraz są pozytywne, naprawdę i bardzo dziękuję za te komentarze. E, widać, że widzicie zmianę, jestem, jestem bardzo zadowolony z tego, nie?
Podbudu- podbudowało cię to?
Tak, oczywiście, pokazuje mi to, że wiesz, bardzo, nie wiem, od ostatniego High League'u straszną, straszną taką, wiesz, jakby e, poszło mi tak wszystko do przodu, ale wydaje mi się, że to naturalnie tak idzie, nie? Jak już jesteś, wiesz, na pewnym etapie, no to już się to pomału buduje, nie?
Po twojej walce ze Scarface'em można zaobserwować, że zbliżyła was ta walka do siebie pod tym względem, że chyba jesteście dobrymi znajomymi teraz.
Wiesz co? No tak, no mamy, wiesz co, wiesz, jesteśmy kolegami, no mamy kontakt, dzwonimy do siebie, wiesz. Nawet vloga nagraliśmy razem, zapraszam do mnie na kanał, w Tarzanowie. Reklamę zrobiłem właśnie sobie, nie? <laughs> E, I fajnie wyszedł, jest, jest oglądalność, dopiero z tym zaczynam, z tym projektem, więc wiesz, na YouTubie się nie znałem, dopiero jakby raczkuję w tym temacie, no fajnie, spoko, no mamy kontakt, czasami do mnie zadzwonię, no dlaczego nie?
Będziesz go wspierał podczas jego walki z Ferrarim?
Wiesz co, no wspierać, no wspierać to jest duże słowo, bo wiesz, nie wiem jak wspierać zawodnika, no po prostu wiesz, no...
Może będziesz w jego narożniku na przykład.
Nie, nie, nie ma już tam do, dograny narożnik, aż chyba tak blisko nie żyjemy, żeby być w jego narożniku.
Jak skomentujesz to, że na przykład Bomba zaprosił do swojego narożnika Adriana Polaka, który no wiadomo, że nie lubi się z Ferrarim, jest taki, taka, taka kontrabanda na Ferrariego przygotowana.
<laughs> No, no wiesz, no wydaje mi się, że na bombę też była kontrabanda przygotowana na jego walkę, więc chyba się tak trochę odgrywa na, te, na ten temat. Wiesz, ja nie chcę się za bardzo wypowiadać na to, co oni swoje gierki robią. Mnie to nie interesuje za bardzo. Niech robią jak chcą, to jest ich cyrk, ich małpy.
Okej, a jara cię ta walka Bomby z Ferrarim?
No jestem ciekawy, no. Nie, czy, czy... Słowo jara, jara to moja, moja żona. To jestem ciekawy, no.
Jestem w stanie to zrozumieć.
<laughs> No, więc jestem ciekawy, tak, jestem ciekawy tego pojedynku. Jestem ciekawy, jak tu wszystko wyjdzie dzisiaj, jak oni, wiesz, usiądą do stołu. E, no na pewno iskry będą leciały, nie?
Myślę, że gruba.
No będzie gruba afera, gruba patola będzie.
Okej, ale lubisz takie coś oglądać?
Wiesz co, no... Ja powiem ci tak, no dymy się oglądają, tak? Dymy lubią, lubią się oglądać, ale... Nie wiem, nie chcę, kurwa, wiesz, ja jest chyba za stary się na to robię.
Ja myślę, że to może być takie najmocniejsze zestawienie w tym roku, jeśli chodzi o freak fighty.
No wydaje mi się, że może być, no. Może być, no może być, wiesz, tutaj te napięcie rośnie, nie? Cały czas, nie?
Okej, bo ty poznałeś troszkę bardziej Scarface'a, trenujecie razem?
Nie, nie trenujemy teraz. Nie, nie.
Ale, ale, ale czy zdarzyło wam się chociaż raz?
Mm. Ta, kiedyś, kiedyś, kiedyś się spotkaliśmy na jednej sali, ale on...
Ale po waszej walce czy przed?
Nie, przed, przed. Kiedyś, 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 kiedyś się spotkaliśmy na, na sali na, w korpusie w Gdańsku, ale to przybiliśmy piątki i tyle. To, to nie,
A uważasz, że podczas walki z tobą Scarface pokazał już wszystko, co mógł, czy jednak gdzieś tam...
nie no jak mógł pokazać piętnaście sekund? <laughs>
Wiesz, mógł pokazać piętnaście sekund właśnie.
No nie, no nie, nie pokazał za dużo, ale wydaje mi się, że te, tym razem pokaże się z dobrej strony. No u mnie też się pokazał z dobrej strony, bo ruszył na mnie, no ja jestem chłopem, widzisz, dwumetrowym, no to ciężko, no troszkę wysoki, troszkę silny, no to ciężko może mnie przebić, nie?
Troszkę wysoki. A myślisz, że ma szansę z Ferrari? No bo Ferrari no ma atomowe uderzenie. Jak trafi, to może ściąć głowę.
Każdy ma atomowe uderzenie.
Myślisz?
No tak, bomba też ma atomowe uderzenie, no ja też mam uderzenie. Wiesz, to jest, to jest, to jest klatka, wiesz, tam się zamyka, jest inny świat, wiesz. Nie wiadomo, jak oni we dwójkę się zachowają, nie? Czy wiesz, czy bomba, kurwa, zrobi krok do tyłu, czy on zrobi krok do tyłu, nie wiem, no. To jest, to jest, to nie jest moda na sukces, nie? Że będzie, kurwa, wiadomo, co, co jest w następnym odcinku. No wszystko może się zdarzyć.
Okej, ale będzie wspierał tak prywatnie Scarface'a w tej walce?
Kurwa, jakie ty pytania, kurwa, zadajesz. No inaczej, go znam, więc na pewno jestem po jego stronie, no.
Okej. Co teraz ciebie czeka w tym roku? Czy w ogóle cię w tym roku jeszcze coś czeka, jeśli chodzi oczywiście o freak fighty?
Jest taka szansa, że... Jest taka szansa, że jeszcze dwie walki mnie czekają w tym roku.
Jeszcze w tym roku?
Jeszcze w tym roku, no.
Czyli nie tyle, ty, czyli... A...
No nie, nie, nie.
A czekaj, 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 na, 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 pra, na, pra, na Prime?
Czekaj, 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 czekaj. Zobaczymy.
Na Prime? Ale z kim ty?
Czas pokaże.
Bo tam wyzwałeś, tylko zapomniałem.
On mnie wyzwał. Kajmano. No on mnie wyzwał.
Kajmano, właśnie, właśnie.
E, więc zobaczymy. No są prowadzone rozmowy, no zobaczymy.
Okej, czyli jeden, jeszcze jeden Prime i?
Nie wiadomo, czy zobaczymy, czy tutaj zgody dostanę i wszystko. No jeżeli wszystko dogramy, to tak, a e, no i jest szansa, że tu, nie? Na koniec roku.
A tam kto na horyzoncie?
Nie wiem, nie chcą mi powiedzieć.
Ale znowu ktoś duży, czy teraz już...
Chyba tak. Chyba tak. No ja już ja idę w tą, w tą stronę, nie? Ja trochę teraz buduję masę mięśniową, przytyłem już osiem kilo od, od bomby, więc idę trochę, żeby się trochę większy zrobić, nie?
Czyli kolejna osoba, która przeistacza się w sportowca. Pełną gębą.
Można tak powiedzieć, no można tak powiedzieć. No wiesz, inaczej, no reprezentujemy, musimy tu reprezentować jakiś fajny poziom, nie? No i dobra, idę.
Miło by było.
Idę.
Dobra.
Trzymaj się, dzięki ci bardzo, cześć.
I powodzenia i zdrówka.
Tobie też.